Fotografia czarno-biała. Hołd dla ofiar pacyfikacji kopalni Wujek. Krzysztof Jakubowski. siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Gdańsk. Zbiory Europejskiego Centrum Solidarności. Fotografia zorientowana poziomo. Światło dzienne, rozproszone. Ujęcie od lewej, lekko z góry, na zaśnieżoną przestrzeń ze złożonymi w centrum kwiatami. Między nimi z lewej płonie znicz. Przy zniczu na lewo wzmrożony śnieg, na podobieństwo nagrobnego krzyża trzonem wbity kilof górniczy. Wzniesione w górę stalowe ostrze z ramionami rozchodzącymi się na boki. Pod nim, na jasnym drewnianym trzonie, przybita biała, kwadratowa tabliczka w cienkiej, czarnej ramce. Na tabliczce mała grafika z krzyżykiem i dwoma gałązkami oraz napis czarnymi literami w trzech rzędach szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego Kopalnia Wujek. Miesiąc w dacie zapisany cyfrą rzymską. Ułożony w centrum, w hołdzie zamordowanym górnikom duży bukiet białych lilii na kilku ciemnych, iglastych gałązkach, owinięty w połyskującą w świetle przezroczystą folię, leży na grubej warstwie zdeptanego śniegu. Wokół bukietu kilka mniejszych wiązek irysów i goździków z gałązkami asparagusa, ułożonych koliście w lewo. Stojący między kwiatami z lewej duży kolisty znicz w formie płaskiej misy z szerokim ciemnym brzegiem. Gorący, świetlisty płomień tańczy na mroźnym wietrze nad gładką powierzchnią stopionego wosku. Wraz z wprowadzeniem stanu wojennego, jak w wielu zakładach pracy, również w kopalni węgla kamiennego Wujek w Katowicach wybuchł strajk okupacyjny. szesnastego grudnia, w czasie pacyfikacji strajku, pluton zmotoryzowanych odwodów Milicji Obywatelskiej ZOMO rozpoczął ostrzał. Od kul z broni maszynowej zginęło dziewięciu strajkujących górników. Plik cyfrowy, sygnatura E C S T F jeden jeden pięć zero siedem.
Audiodeskrypcja Studio Opisz Mi. Czytał Bartłomiej Olszewski. Na białej planszy trzy logotypy. Od lewej Krajowy Plan Odbudowy, Rzeczpospolita Polska, sfinansowano przez Unię Europejską Next Generation E U. Projekt pod nazwą Poznawanie Solidarności, udostępnianie zbiorów fotograficznych i filmowych E C S z audiodeskrypcjami i napisami filmowymi został dofinansowany ze środków Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności. Komponent Odporność i konkurencyjność gospodarki, inwestycja A dwa pięć jeden. Program wspierania działalności podmiotów sektora kultury i przemysłów kreatywnych na rzecz stymulowania ich rozwoju.